Mecz mógł podobać się kibicom, także postawa wrocławian zasługiwała na wielki doping. Koszykarze Röben Gimbasketu Wrocław przegrali we własnej hali z liderem rozgrywek, czyli Politechniką Opolską 63-65. Jeżeli rywal myślał, że przyjechał jak po swoje i zwycięstwo nad Gimbasketem przyjdzie łatwo, to mógł się zdziwić. Na awans do kolejnej fazy play-off trzeba było mocno popracować. Przypomnijmy, że w pierwszym meczu tych ekip Politechnika wygrała w Opolu gładko, bo 91-72. Teraz było inaczej, obie ekipy przede wszystkim szczelnie broniły i to nie był mecz, w którym oglądaliśmy popisy strzeleckie pojedynczych zawodników. Pierwsza kwarta padła łupem gości, było 22-17, jednak Gimbasket zdołał się odkuć i do przerwy prowadził jednym punktem. Było 37-36. Emocje zwiastowała końcówka, gdy po kolejnych 10 minutach Gimbasket wciąż miał jednopunktową przewagę. Ostatnia kwarta była bardzo nerwowa, presji nie wytrzymywali gracze obu ekip. Choć Gimbasket utrzymywał skromną przewagę jednego, dwóch punktów, to na 2 minuty przed końcem dali gościom wyjść na prowadzenie. Pojawiły się straty, niepotrzebne faule, chybione rzuty, także wolne. To wszystko sprawiło, że Politechnika Opolska wygrała 65-63, co dało im awans do kolejnej fazy play-off. Gimbasket był bliski doprowadzenia do trzeciego starcia w Opolu, jednak należą im się słowa uznania za walkę i odważną postawę w meczu z liderem. Teraz wrocławianie powalczą o miejsca 5-8 na koniec sezonu. Siatkarki amatorki pokazują, że lubią rywalizację i korzystają z każdej okazji, by powalczyć o puchary. Przed nami kolejny turniej dla pań organizowany przez Spartana. Startują w nim głównie ekipy, które wcześniej rywalizowały w lidze VolleyWro Spartan, ale formuła jest otwarta, każda drużyna może się zgłosić, a grania jest sporo, pokazał to ostatni turniej organizowany przy okazji Dnia Kobiet. Mówi o tym Maciej Romaniszyn, koordynator rozgrywek.
W takiej samej formule jak wcześniej, mamy po prostu cały dzień grania, zespoły są podzielone na dwie grupy, rywalizują między sobą, dwa pierwsze najlepsze później grają na krzyż półfinały, trzecie zespoły z grup grają o miejsca, także cały dzień, praktycznie od rana, od 9 mamy mecze, do samego wieczora mamy granie.
Rywalizować będzie 6 ekip, na razie zgłosiło się 5, więc warto się pośpieszyć.
Także czekamy, o kolejności zgłoszeń decyduje właśnie przesłanie formularza zgłoszeniowego oraz wpłata na konto, także czekamy na ostatnią drużynę. Myślę, że bardzo szybko się ona zgłosi. Rozpoczniemy turniej właśnie 6 dla pań. Są przewidziane fajne nagrody, dużo grania, także zapraszamy.
Zawodniczki zawsze dopisują i dają z siebie wszystko, dlatego organizatorzy już myślą o kolejnych turniejach.
Zobaczymy, jak dopisze pogoda, jak będzie, porozmawiamy z zespołami, jakie będą chęci. Jest możliwość, żebyśmy właśnie w maju jeszcze jeden turniej rozegrali, ale to wszystko będą informacje, pojawią się na stronie oraz na naszym fanpage'u.
Turnieje rozgrywane są w hali Spartana przy ulicy Krajewskiego we Wrocławiu.